Dzień dobry kochani. Dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać takiego szydełkowego pierożka. Ale zanim zaczniemy, to taka mała informacja. Jeżeli Wam się spodoba ten filmik, to postaram się wrzucić więcej takiego szydełkowego jedzenia. Ale jeszcze tak jak zasugerowała mi pani Małgorzata w komentarzu, już niedługo wrzucę dla Was jakąś część garderoby dla Barbie. To już nie przedłużając, potrzebujemy teraz do naszego pierożka włóczkę. Ja mam tutaj Yarnart Jeansa, tu jest numer zero pięć, taka kremowa, beżowa. Szydełko dwa milimetry, nożyczki, igiełkę i troszkę kulki silikonowej do wypchania. Od razu bierzemy się za pracę. Bierzemy szydełko, włóczkę i jak zwykle zaczynamy od naszego magicznego kółeczka. Robimy sześć półsłupków na okręgu, tutaj na naszym magicznym kółeczku. Jeden, jeden, drugi, trzeci. Troszkę zacisnę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Zaciskamy i pracujemy cały czas tutaj na okręgu. Teraz wykonujemy sześć powtórzeń dwa w jednym, czyli dwa pół-, półsłupki w jednym półsłupku. jeden, dwa. Wzór jest bardzo prościutki, ale efekt myślę, że jest ok. trzy, cztery. Cały czas dwa w jednym. pięć, pięć i sześć, sześć. Powinniśmy mieć teraz dwanaście półsłupków na okręgu. Następny rząd. Jeden półsłupek nad półsłupkiem i dwa w jednym. I w sumie sześć razy powtarzamy. Jeden i tutaj dwa. Jeden. Oj. I w następnym dwa. Znowu jeden. I w następnym dwa.
Jeden, tutaj dwa i raz jeszcze jeden półsłupek nad półsłupkiem i dwa półsłupki w jednym. Widzicie? Kolejny rządek, dwa półsłupki po jednym w każdym półsłupku i dwa w jednym, czyli jeden, jeden i dwa w jednym. I tak w sumie sześć razy powtórka. Dwa w jednym, jeden, jeden i dwa w jednym. Drugie powtórzenie, teraz trzecie, jeden, jeden i dwa w jednym, jeden, jeden i tutaj w kolejnym dwa w jednym, raz, dwa i dalej jeden, jeden i dwa w jednym i jeszcze jeden nad jednym, jeden nad jednym i dwa w jednym. Raz, dwa. I tu jak widzicie mam już raz, dwa pojedyncze półsłupki, więc zakończyłam to okrążenie. Kolejne okrążenie. Trzy półsłupki, każdy w jednym i dwa w jednym, czyli trzy i dwa w jednym. Raz, dwa, trzy półsłupki i dwa w jednym. I tak w sumie sześć razy dookoła powtarzamy. Szybciutko to robię i wracam do Was. I mamy skończony nasz rządek. Teraz wykonujemy cztery półsłupki. Jeden nad jednym, znaczy każdy nad każdym. Dwa, trzy, cztery i dwa w jednym. Raz, dwa. Po poprzednim okrążeniu powinniśmy mieć trzydzieści półsłupków na okręgu, a po, po tym okrążeniu będziemy mieli trzydzieści sześć półsłupków na okręgu. Dwa, trzy, cztery, dwa w jednym, jeden, dwa, trzy, cztery, dwa w jednym, jeden, dwa, trzy, cztery, dwa w jednym, jeden, dwa, Trzy, cztery i dwa w jednym. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, czyli jeszcze wykonujemy jeden, dwa, trzy, cztery i dwa w jednym. Wracamy. Dwa, cztery, czyli skończyliśmy okrążenie. I teraz wykonujemy już tylko trzy okrążenia po trzydzieści sześć półsłupków. Już nic nie poszerzamy, tylko jedziemy półsłupek nad półsłupkiem, trzy razy trzydzieści sześć, czyli w sumie sto osiem półsłupków robimy na okręgu. Jeden nad jednym, każdy nad każdym. Szybciutko to zrobię i wracam pokazać dalej, jak robić. I mamy wykonane sto osiem naszych półsłupków. Obracamy teraz naszą robótkę tak, żeby niteczka była w środku. Możemy jeszcze troszkę naciągnąć. I teraz składamy w pół, tak jak widzicie. I będziemy zszywać naszego pieroga. Tutaj zostawimy na boku jeden półsłupek i robimy tak, wbijamy się z tej strony w jeden i równoległy tutaj drugi. Przeciągamy nitkę raz i przeciągamy niteczkę drugi raz. I znowu tutaj w to oczko, w to i w to przeciwległe. Przebijamy się szydełkiem, przeciągamy niteczkę raz i przeciągamy drugi raz. I znowu przez dwa, przez dwa, przez dwa i tak gdzieś do połowy. Przez dwa, przez dwa. I teraz bierzemy odrobinkę naszej kulki silikonowej, bądź waty, bądź czegokolwiek do wypchania. To już od Was zależy. I wkładamy nasz farsz do pieroga. Czyli możemy zrobić zbyt tutaj spiętego, zbyt dużo tego wypełnienia nie możemy, przepraszam, nie możemy dać, bo po prostu to będzie źle wyglądać. Odrobinka wystarczy. I kontynuujemy po dwa półsłupki nasze łączymy. Tak, tak. Tu jest płaskie, troszkę możemy dopchać.
I dalej do końca. Przez dwa, przez dwa, przez dwa i tutaj przez dwa. Teraz wykonujemy trzy oczka łańcuszka. jeden, dwa, trzy. Obracamy naszą robótkę, nawijamy nitkę, naszą włóczkę na szydełko i wbijamy się tutaj pierwszy półsłupek, w sumie pierwszy półsłupek, nasze pierwsze łączenie i robimy słupek przez dwie niteczki i przez dwie niteczki. I teraz w każdym tutaj miejscu, tu, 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 do samego końca robimy po dwa słupki. Raz, dwa, dalej raz, dwa, jeden i dwa. Pamiętamy, w każdym jednym tu oczku robimy po dwa słupki. Włóczka na szydełko, przeciągamy nitkę przez dwie pętelki i przez dwie pętelki. I tak do samiutkiego końca zaklejamy naszego pierożka. Dwa. Raz, dwa, raz, dwa, jeden, dwa. I już nam zostało tylko kilka słupków. Dwa, oj, dwa, jeden, dwa, dwa, jeden, dwa. Tutaj teraz już na ostatnim łączeniu dwa. Raz, dwa. I teraz robimy tu, po prostu widzicie, tutaj w tym miejscu wbijamy się w naszą robótkę i robimy jeszcze, oj, jeszcze dwa słupki.
Tu będzie nam ciężko, bo mamy ciasno, ale na pewno Wam się uda teraz. Oczko ścisłe, nożyczkami ucinamy i widzicie, nasz pierożek jest praktycznie gotowy. Jeszcze tylko schowamy niteczkę, czyli przebijamy się tutaj w nasz słupek. Raz, tutaj drugi raz i wbijamy się w pierożka. Gdzieś przeciągamy troszkę dalej tą niteczkę i widzicie, jak nam się układają tutaj słupki, to po prostu w tą stronę się przebijamy, tak żeby tego szycia nie było widać. Raz tak i raz jeszcze, jak nam słupki tutaj tak idą, to drugi raz. Wyciągamy nitkę, ucinamy i nasz pierożek jest gotowy. Może nie do jedzenia, ale do zabawy. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten króciutki tutorial, że z niego skorzystacie. Jeżeli tak, dajcie znać, jak Wam poszło. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie subskrypcje i łapki w górę. Jest mi strasznie miło, jak widzę, jak wzrastają. I co? Tutaj też zachęcam do łapeczki w górę, do subskrypcji, do dzwoneczka i do zabawy. Wszystkiego dobrego. Powodzenia.